Bardzo bejtowych tytułów, czy to nie będzie trochę taki wyścig na nagłówki z konkurencją, nie?
Zrobił to w pierwszym odcinku naszego nowo otwartego wspólnego podcastu, w którym będziemy dyskutować między innymi o konfliktach między osobami publicznymi, tak zwanych zgrzytach. Będziemy rozmawiać tam także o różnych aferkach i wpadkach wizerunkowych
Ciekawe może być. Ciekawy duet.
influencerów, które mogą powodować pewien zgrzyt. W związku
Tak samo wydaje mi się, że ciekawym, ciekawym e, Gimper, no, in, inaczej. Ostatnio Wardęga na przykład robił live'a z Boxdelem. I to też całkiem, całkiem ciekawe było, ponieważ mają zupełnie inną energię, e, zupełnie inny styl wypowiedzi i zupełnie inaczej mają w głowie poukładane. E, no i się to fajnie ogląda.
z tym zapraszam
Raz, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Was gorąco na pierwszy odcinek podcastu Zgrzyt. Link do niego znajdziecie w opisie. Bardzo szeroko rozmawialiśmy o świeżo ogłoszonej informacji odnośnie mojego bycia prowadzącym na Fejmie osiemnaście. Rewo wystosował w moim kierunku sporo zarzutów związanych z jego oceną serwisu dywanik kropka p l, przy którego powstawaniu uczestniczyłem. Sporo czasu poświęciliśmy też na rozmowę o spadających wyświetleniach na kanałach komentarzy, a wy koniecznie powinniście ten odcinek obejrzeć. Możecie nas znaleźć nie tylko na YouTubie, ale też na Spotify'u. Życzę miłego seansu i czekamy na opinię.
Proszę bardzo. Słyszałeś, że Masny przed godziną wrzucił jakiś ważny apel do kolegów i koleżanek influencerów?
Sporo opinii wyrazili też ludzie w komentarzach po tym, jak dowiedzieli się o najnowszej aferze z udziałem Laluny. Jeśli wierzyć donosowi Super Expressu, to we wtorek czwartego kwietnia Katarzyna Aleksander, pseudonim Laluna, została zatrzymana przez policję. Jak możemy przeczytać na stronie Super Expressu, pani Kasia A. została zabrana z hotelowego apartamentu, gdzie przebywała ze znajomymi. Podczas imprezy, którą sobie tam urządzili, doszło do zniszczenia pokoju. Obsługa hotelowa, zaniepokojona dobiegającymi z pokoju
Proszę bardzo. Już ten YouTube ciszej.
odgłosami, wezwała policję, która po przyjeździe znalazła przy awanturujących się osobach narkotyki. Wszyscy zostali zabrani na komendę.
E, przepraszam bardzo, miałem podziękować. E, B, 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 Paulina. Nie, nie, nie. Przemek dziewięć trzy P L. Spóźniona jestem. K kwartał zamknięty, premia zgarnięta, więc się dzielę z Matim, bo nieraz słucham przy pracy. Wszystkim życzę wesołych świąt, tym niewierzącym po prostu wszystkiego dobrego. Piona. Bardzo, bardzo dziękuję, Przemek dziewięć trzy P L za dziesięć eurasków. Pozdrawiam cię bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję wam wszystkim, moi drodzy, wszystkim donatującym, ponieważ mam już siedemdziesiąt trzy procent celu. Naprawdę, naprawdę dziękuję.
Co ciekawe, policja te informacje potwierdziła.
Dla wszystkich pytających, badania nie są ani dla mnie, ani dla, ani dla Badiego. Po prostu ostatnimi czasy dużo, dużo z Izabelką musimy do lekarza chodzić. I tak to wygląda.
Zatrzymane zostały trzy kobiety i dwóch mężczyzn. Potwierdzają, że zostały zabezpieczone narkotyki oraz że zdewastowany został jeden z apartamentów. Na Instagramie Laluny błyskawicznie
O, Tirsi, gadaliśmy o tobie. Wspominaliśmy stare czasy w Fable.
pojawiło się w tym temacie dosyć ciekawe oświadczenie. Laluna twierdzi, że podczas gdy doszło do całej tej sytuacji, nie było jej na miejscu, a pokój był tylko wynajęty na jej nazwisko. Zamierza pokryć wszystkie koszty związane ze zniszczeniami w pokoju ze względu na swoje dobre imię. Oświadcza też, iż informacje o posiadaniu jakichkolwiek narkotyków to spekulacje i w chwili zatrzymania również nie znajdowała się pod wpływem.
Dziękuję.
Podpisując się pod tym dosyć poważnym oświadczeniem, chyba w ogóle napisanym przez adwokata, również bardzo poważnie, La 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 Luna. Co ciekawe, na stronie Super
La, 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 luna z niej.
La, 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 leczka.
AliExpressu widać zdjęcia Laluny wchodzącej na komisariat, którą uchwycił paparazzi. Czy chce mi się
Jak, jak się za, zasłoniła, to nie wiedziałem, że to ona.
wierzyć w to oświadczenie w dosyć dużej panice napisane przez adwokata? No niekoniecznie. Natomiast jeżeli faktycznie w tym pokoju został zrobiony jakiś rozpitol, a Laluna pokryje te szkody, no to powiedzmy, że w porządku i jak najbardziej okej. Pamiętajmy też, że zwrot zniszczony został apartament może oznaczać bardzo wiele rzeczy i trochę nie wiadomo, co tam
T C, tak, zaraz mogę to zrobić.
się dokładnie wydarzyło. Co do kwestii narkotykowych, no to niezależnie od tego, jaka jest prawda, to oczywiste, że Laluna będzie pisać, że no nie, nie miała i że nie była pod wpływem. Natomiast ja jestem w tym temacie raczej liberalny, więc jak ktoś chce sobie brać, to niech sobie bierze. Gorzej jak pod wpływem tych narkotyków potem wyrządza szkody materialne, no ale jeżeli je pokrywa, to powiedzmy, że okej, może przydałyby się jeszcze tylko jakieś przeprosiny dla hotelu, który poniósł szkody. Szkody na zdrowiu natomiast mógł wyrządzić sobie Denitrozyniak swoim wieloletnim trybem życia, tak przynajmniej twierdzą komentujący, którzy dowiedzieli się o jego poważnych problemach zdrowotnych. Cytat z wypowiedzi lekarza pod tytułem O, pan umiera, to chyba ostatnia rzecz, którą chcielibyśmy usłyszeć po wizycie u lekarza, który ocenia nasze wyniki badań. Nitro na jednym ze swoich streamów odbywających się na platformie
Ta, ma pan pięć, ale pięć czego? cztery, trzy, dwa.
Kick poinformował o sporych problemach zdrowotnych, których główną przyczyną zdaje się być nieprawidłowo funkcjonująca tarczyca. Twórca sam przyznaje, iż jego tryb życia nie należał do najlepszych, spożywał dużo cukru, w tym głównie słodzonych napojów gazowanych, palił też sporo papierosów, natomiast mimo wszystko uważa on, że te jego nawyki nie były aż tak destrukcyjne, żeby jeszcze przed trzydziestką doprowadzić go do stanu, w którym lekarz mu komunikuje, że chłop jest na skraju kopnięcia w kalendarz.
Byłem dzisiaj u lekarza, jakiegoś tam, jakiegoś kozaka. No i on tak patrzy i mówi, masz chorą tarczycę, nie? I on mówi, dla mnie to wygląda, jakbyś miał Gravesa Basedowa, ale ja nie jestem endokrynologiem, znajdź sobie endokrynologa. No i dali mi numer do jakiegoś endokrynologa, pojechałem dzisiaj. No i tak patrzy na ten, patrzy na nie badania, tak patrzy, mówi, o, pan umiera. Mówi, ale naprawdę? A mówi, no może nie tak dosłownie, ale no. Ja mam bardzo wysoki puls w spoczynku, tam nie wiem, chyba ze sto trzydzieści parę, ja mam, wiesz, serce mi zapala. On dzisiaj zrobił mi U S G tarczycy. Ja nie pamiętam, ale powiedzmy tarczyca ma mieć, nie wiem, dwadzieścia pięć milimetrów, moja ma sześćdziesiąt. Jeśli ja bym miał coś powiedzieć, jakby sobie zarzucić, to ja spożywałem bardzo dużo cukru, teraz trochę mniej tego cukru spożywam, ale nadal spożywam. I papierosy, nie? Jakby to są dwie rzeczy, które nie są prozdrowotne.
Niezależnie od tego, czy jest to bardziej kwestia genetycznych predyspozycji, czy być może stan wynikający z niezdrowego trybu życia, a być może mieszanka jednego i drugiego, pozostaje mi tylko życzyć Sergiuszowi zdrowia i trzymać kciuki, że
Tak, dokładnie. Mówię, wiem, że sporo osób go za nim nie przepada, ale tutaj nieważne, czy kogoś lubimy, czy, czy nie lubimy, no to jednak, no to jednak zdrówka, zdrówka jest najważniejsze i zdrówka życzyć każdemu byłoby fajnie.
wszystko będzie dobrze. Wy natomiast możecie trzymać za mnie kciuki już dwunastego kwietnia, czyli za niecały tydzień, ponieważ wtedy odbędzie się mój debiut jako prowadzącego konferencji Fame M M A podczas osiemnastej odsłony tej gali.
Trzeba, należy.
Tak jest,
Ciekawe, czy z Hubertem, czy na przykład z Wardęgą, bo Wardęga ostatnio widziałem, że też w klimatach fejmowym się bardzo, bardzo często yy, yy, kręci, więc zobaczymy.
moi drodzy, informacja od teraz jest już oficjalna. Jakiś czas temu otrzymałem od
Może jest, może jest czasem chujem, ale przynajmniej szczerym. No, to, szczerość jest w obecnych czasach, szczególnie na YouTubie, tak yy, Mogło być jej więcej, o tak powiedzmy. Nie, nie, nie chcę powiedzieć, że jest jej bardzo, bardzo mało. Ale myślę, że jak było jej więcej, to by było super.
Federacji propozycję, żeby zostać jednym z współprowadzących konferencję. Z racji, że jest to formuła, w której od jakiegoś czasu chciałem się spróbować i nie ukrywałem w wywiadach, że byłoby mi bardzo miło, gdybym takie zaproszenie otrzymał. Negocjacje nie trwały szczególnie długo. Moja wizja na to, jakim chciałbym być prowadzącym, z pomysłami i wizją federacji dosyć mocno się pokrywały. Bardzo szeroko rozmawialiśmy o tym z Rewo w pierwszym odcinku naszego podcastu Zgrzyt, do którego obejrzenia jeszcze raz serdecznie Was zapraszam, link znajdziecie w opisie.
Reklamka, reklamka, reklamka.
Do tej pory na Fame osiemnaście ogłoszonych mamy kilka walk, między innymi podwójny main event, czyli
Ciekawe, kto jeszcze będzie. Jak myślicie? Kto jeszcze się pojawi?
Ferrari kontra Błoński i Dubiel, Marta Linkiewicz kontra Ewa Brodnicka, Shelly kontra Wampir, a także Sutonator kontra Wactoja. To zabawne, bo na poprzedniej gali ja się biłem, a Pasut był prowadzącym, a teraz ja będę prowadzącym, a on się będzie bił. W ramach przygotowywania się do fuchy prowadzącego mam oczywiście dostęp do całej karty i wiem już dokładnie, kto się będzie bił. I mój wewnętrzny mały troll, który kocha oglądać dymy i rozp*** na konferencjach, jest bardzo zadowolony, że będzie mógł temu wszystkiemu przyglądać się z bliska i może jeszcze trochę podkręcać.
Fajnie, ciekawie.
Gorąco zapraszam, kochani, już dwunastego kwietnia pierwsza konferencja Fame osiemnaście, także koniecznie oglądajcie
No to chyba też wam życzę, żeby, też, też oglądajcie, bo też oglądajcie, może być ciekawa ta konferencja. Skoro Gimper mówi, że jakieś fajne postacie będą, to, to oglądajcie, moi drodzy.
i trzymajcie kciuki, żeby poszło mi lepiej niż mojemu poprzednikowi, który na drugiej konferencji, uważam, poradził sobie bardzo dobrze, ale pierwsza, jak wiemy, wzbudziła mieszane odczucia. Postaram się nie zawieść. Myślę natomiast, że MartiRenti mogła zawieść co niektórych fanów finałem konkursu, który zorganizowała
Gimper ma zajebiste przejścia między tytułami, między, między, e, między tematami, nie? Tutaj, no, że postaram was się, was się nie zawieść. Zawiodło natomiast MartiRenti, która ta, b, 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 b.
na swoich profilach. Od dłuższego czasu niektórzy influencerzy podejmują
Czy oglądam z wami? Wiesz co, nie wiem, czy, czy będę mógł. Chyba, chyba nie. Chyba nie będę mógł tego z wami oglądać. Nie wiem, czy wtedy będę live'a miał. Może dzień później sobie zobaczymy jakieś najlepsze momenty. Zobaczymy.
się dosyć podejrzanie wyglądających współprac z firmą organizującą tak zwane rozdania imienne. Zasady konkursu są bardzo proste. Trzeba zafollowować wszystkie profile, które followuje influencer i
O, to jest zajebiste. To jest zajebiste. Yy, Wiecie, wiecie, że oni, yy, ci od tych konkursów piszą do mnie średnio raz w miesiącu, reklamując coraz to kolejne osoby. Minimajka, MartiRenti, Linkiewicz. Kurwa, mam live'a włączonego. Yy, Ja wam zaraz powiem. Raczej postaram się. Hmm, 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 hmm. Czekajcie, jest. Oni są zajebiści, bo oni, oni mówię, raz, raz na miesiąc do mnie piszą, nie? Zaraz wam powiem, kogo, kogo reklamowali już.
Yy, to jest, mówię, tak, takie, tak, taki scam w ogóle, takie, takie oszukiwanie ludzi. Nienawidzę. O, mam. O, to tak. Yy, Arkadiusz Tańcula, Masza, yy, Julia Szponer, Linki Master, MartiRenti, yy, Mała Official i Mini Mike teraz. Zajebiste. Zajebiste, nie?
zgłosić się do udziału w loterii, a influencerka wylosuje
Co ty miałbyś reklamować? No nie wiem, jakiś, jakiś konkurs skamerski, tylko żeby, wiesz, tylko żeby y, ludzie y, coś dali od siebie, ja chuja, y, ale, ale coś tam jednak dostaję.
kilka osób, które otrzymają pomniejsze nagrody, a także jedną osobę, która otrzyma dużą nagrodę główną. Sens tej całej akcji jest taki, że profile, które chcą znaleźć się wśród tych szczęśliwców,
Ej, ale wygrałem w, w zeszłym roku w tej loterii i normalnie bez problemu wysłali nagrodę. O, to fajnie, no to, Pamela. Yy, natomiast, natomiast tutaj chodzi bardziej o to, że to jest, wiesz, takie sztuczne boostowanie sobie zasięgów.
których ludzie mają followować, jeżeli chcieliby wygrać nagrody, muszą za taką przyjemność zapłacić. Jak udało się ustalić portalowi dywanik kropka p l, gorąco zapraszam. Przykładowo, kiedy Mini Mike organizował jakiś czas temu podobny konkurs na swoim profilu, to żeby znaleźć się wśród szczęśliwców, którzy zostaną zafollowowani przez mnóstwo ludzi, których kompletnie nie interesuje twój content, tylko chcą wygrać nagrody, ale nabijesz sobie followersów, to taka przyjemność kosztowała cztery tysiące siedemset złotych netto. Całkiem sporo, można by więc powiedzieć, że hej, jeżeli tych osób chętnych pozyskać pusty following znajdzie się dostatecznie dużo, no to influencerka będzie miała hajs, żeby faktycznie prezentować komuś potężną nagrodę główną, na przykład taką jak piękne zielone Audi. Ta ślicznotka trafi w czyjeś ręce. Zaobserwuj osoby, które obserwuję ja, żeby wziąć udział. Zachęcała jeszcze wczoraj twórczyni na swoim profilu. Transmisja z losowania nagrody odbyła się na dwóch profilach Marty, na jej koncie na Instagramie, a także na kanale
Tak samo jak teraz u twojego kolegi nabili suby. U którego kolegi? Ja w internecie to raczej nie mam kolegów, ale powiedz, o którego chodzi.
na YouTubie. Jak można dowiedzieć się z tej transmisji, do loterii zgłosiło się
Mnie to raczej ludzie nie lubią, więc, więc ciężko z tymi kolegami.
nieco ponad trzydzieści tysięcy osób, czyli całkiem sporo. Sam proces losowania wydaje się być dosyć fair. W Google Docsie firma przeprowadzająca losowanie wypisała wszystkie zgłoszone osoby, a także nadała im numery porządkowe. Następnie przy pomocy generatora liczb losowych duet prowadzący transmisję losował na żywo jakąś liczbę, która miała wskazywać osobę, która wygra. Było widać na livestreamie, jak wchodzą na tę stronę, klikają, żeby wygenerował się numer, więc można by założyć, że nie było tutaj miejsca, żeby cokolwiek ustawiać. Prawda? A no nie do końca. Po wygenerowaniu szczęśliwej liczby, obie panie odczekują chwilę, zanim wrócą do arkusza z listą wszystkich osób, które zgłosiły się do konkursu.
trzynaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt osiem.
trzynaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt osiem. Kim jest ten wybraniec bądź wybranka?
Okej.
To zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy.
Następnie na przybliżeniu widzimy, jak wygenerowany losowy numer jest wyszukiwany w tabeli i dowiadujemy się, że wygrywa pani Kiedrzowska zero jeden. W związku z tym trzeba sprawdzić jej profil na Instagramie, czy na pewno zafollowowała wszystkie konta, które były wskazane przez MartiRenti. I wtedy podczas transmisji na żywo wydarzyła się ciekawa rzecz.
Wpisujemy, to znaczy już mam tutaj tak kopiowane, więc sprawdzimy, czy to jest to, to konto.
Wpisujemy, to znaczy już mam tu skopiowane. Skąd ma pani skopiowaną nazwę użytkowniczki?
Ajajajajaj.
Aj, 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 aj.
która została wylosowana dwie sekundy temu na innym urządzeniu. Na livestreamie widzimy, że wejście na Instagrama i próba wyszukania tego konta była pierwszą czynnością, którą ta pani wykonała po wzięciu telefonu do ręki, więc nie zdążyła na tym telefonie wejść do arkusza i skopiować nazwy konta. Zresztą ona sama wydawała się zdziwiona tym, że o, już jest skopiowane, a chciałam wpisać.
Wpisujemy, to znaczy już mam tutaj tak kopiowane.
Cała ta akcja na kilometr śmierdzi ustawką.
Detektyw, no. Dobrze, dobrze. Na tej, na tej konferencji też tam niech ci ściśnie wszystkich lamusów.
Szczególnie, że lista osób biorących udział w loterii znajdowała się w pliku Google Sheets, który obsługuje edycję danych w czasie rzeczywistym przez wielu użytkowników. A jak możemy zobaczyć na przebitkach z tego materiału, co najmniej kilku innych użytkowników miało otwartych ten sam
O. Oj, moi drodzy. No, to w internecie teraz trzeba... Znaczy inaczej, nawet to nie jest tak, że w internecie teraz trzeba uważać. Tylko jak jesteś uczciwy, to nie musisz uważać. Jak nie kłamiesz, nie musisz, uda- nie, nie, nie musisz uważać. Jak jesteś szczery, nie musisz uważać. Dlaczego? Ponieważ Gimper na przykład nic na siebie nie znajdzie, nie? Albo znajdzie, że o, patrzcie, nie kłamie, patrzcie, konkurs, w którym można faktycznie coś wygrać bez, bez żadnego skamu. Fajnie, fajna sprawa. Także no.
arkusz, co prowadzące w momencie trwania transmisji. Co to oznacza? Być może numer, który został wygenerowany przez generator liczb losowych, rzeczywiście został wygenerowany przez generator liczb losowych.
<laughs> Trudno, Werka.
Natomiast pomiędzy
Z całą sympatią do Pasuta, wydaje mi się, że Gimper lepiej... O, przepraszam. Gimper lepiej pociągnie konfę, też mi się tak wydaje.
powiedzeniem na głos numeru na transmisji, a wyświetleniem nazwy użytkownika na Instagramie, która wygrywa samochód, minęło wystarczająco dużo czasu, żeby ktoś w tym arkuszu na pozycji trzynaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt
Jeśli to Mac, iOS, to działa kopiowanie między urządzeniem. No jest, jest, natomiast, natomiast mówi, że, że, że tu była sama zdziwiona, sama, sama chciała to wpisać, a, a jej skopiowali. No nie wiem. Nie wiem, co, nie wiem, co o tym myśleć.
osiem mógł umieścić tak naprawdę dowolny profil. Jeszcze większe wątpliwości budzi fakt, że po przejrzeniu profilu pani Ewy Kiedrowskiej, w jej wyróżnionych relacjach możemy natrafić na taką sprzed czterdziestu ośmiu tygodni, w których chwali się ona wygraną w konkursie organizowanym przez tą samą firmę, która organizowała również wczorajszą loterię MartiRenti.
I to była tam była oficjalnie, no.
Cała ta sprawa niesamowicie śmierdzi i ja życzyłbym sobie po pierwsze od MartiRenti, a po drugie od firmy organizującej to losowanie. Po pierwsze udostępnienia dokładnego regulaminu losowania. Po drugie potwierdzenie, że całe to losowanie zostało zorganizowane legalnie, zgodnie z prawem i zostało zgłoszone tam, gdzie trzeba. Po trzecie, historii edycji dokumentu Google Sheets, który był wyświetlany na livestreamie. A po czwarte, to już nie od influencerki i od tej firmy, tylko od UOKiK-u. Ja bym się bardzo chętnie dowiedział, co oni o tej sprawie sądzą. Szczególnie, że MartiRenti zdarzyło się już w przeszłości
E-Confident, sześćdziesiąt.
oszukać swoich odbiorców. Swego czasu dosyć głośno było o Love N F T, sprzedanym rzekomo za milion złotych. Jak później Marta Rentel przyznała, cała akcja była sfingowana i do takiej transakcji nigdy nie doszło. Moim zdaniem ta sytuacja wskazuje na to, że do faktycznego rozlosowania samochodu dla jednego z widzów, który uczciwie wziął udział w konkursie, Również nie doszło. Chyba że naprawdę zostanie przedstawiona jakaś niezwykła wersja wydarzeń, która to wytłumaczy. I to wytłumaczy to ponad wszelką wątpliwość.
Pamela, opowiedz nam o tym konkursie, który wygrałaś.
A przy okazji doczekamy się publikacji wszystkich informacji, o które tutaj poprosiłem. Chociaż wątpię, ale może miło się zaskoczę. Jeżeli wy chcecie być na bieżąco, to koniecznie zasubskrybujcie kanał, żeby dowiedzieć się o aktualizacjach w tej sprawie. Wpadajcie na dywanik kropka p l po najświeższe newsy, no i koniecznie sprawdzajcie pierwszy odcinek podcastu Zgrzyt, który rozpoczęliśmy właśnie dziś wspólnie z moim fantastycznym kolegą Rewo. Pa, pa!
No, to zostawcie lajka, moi drodzy.